Dziś najradośniejszy, najbardziej kolorowy odcinek dekoracyjny w roku, czyli ozdoby wielkanocne. Witajcie na pokładzie, zaczynamy! Kiedy mówiłam w zapowiedzi, że to będzie najbardziej kolorowy odcinek w roku, zawsze zresztą jest, nie żartowałam, bo rzeczywiście te nasze odcinki wielkanocne zawsze wypełnione są kolorem, radością, energią. Mam nadzieję, że to czujecie przez swój ekran. Dziś będą nam towarzyszyły ptaszki, na pewno będziecie je słyszeli, bo tu dziś śpiewają po prostu, jakby chciały się dołożyć do tej dobrej energii. Ale głównymi bohaterami odcinka będą oczywiście ozdoby, ozdoby wielkanocne. Łatwe, szybkie, jedne kupimy, jedne możemy wykonać. Zaczniemy od tej pierwszej grupy, od grupy, która jest symbolem w ogóle Wielkanocy, o której też mówiłam już wiele, wiele razy, czyli od jajek. Bo tak naprawdę, słuchajcie, Wielkanoc, przecież no, jakie to są święta? Wielkanoc, zmartwychwstanie Chrystusa, nadzieja, odrodzenie, zwycięstwo, życie nad śmiercią, dobra nad złem, nowa nadzieja, nowa energia, którą możemy odczuć. Ja dlatego kocham te święta tak bardzo i co roku z niecierpliwością na nie czekam. I mam wrażenie, nie wiem, czy potwierdzicie to też, jeśli chodzi o Wasze domy, ale w naszym domu jest inna energia zupełnie w tym czasie i bardzo często, zresztą tak jak teraz, świat też się budzi bardzo do życia. Ta pierwsza grupa ozdób, o których mówiłam, czyli jajko, symbol właśnie odrodzenia, który no właściwie w kulturze polskiej jest już nie wiem odkąd, od samego początku chyba tak naprawdę, zresztą chyba nie tylko w polskiej, ale u nas jest bardzo mocno akcentowane, to w mojej ocenie najłatwiejsza dekoracja wielkanocna, która po pierwsze może być przygotowana z naszymi dziećmi, jeżeli tylko macie taką ochotę, po drugie możemy wprowadzić je do wnętrza już tak jako typową ozdobę dekoracyjną i to, co widzicie w tej chwili, czyli te ozdoby za mną, ja sobie przygotowałam studio do tego odcinka i przywiozłam z redakcji nasze pisanki, które pochodzą z pracowni Bańka, z pracowni, o której wiele razy już Wam mówiłam, a o te pisaneczki dbam bardzo pieczołowicie, bo zobaczcie, to są takie małe, piękne dzieła sztuki. Kupiłam je raz kilka lat temu i służą nam całe długie lata. To jest właśnie ta moja filozofia, o której Wam wiele razy mówię. Czekam również na przepiękne jajka, na pisanki, kraszanki i znajdziecie w ogóle w tym miejscu, a mówię o Domu Sztuki Ludowej, najpiękniejsze ozdoby wielkanocne, jakie ja w ogóle widziałam i bardzo mocno związane z naszą kulturą polską, z naszą spuścizną narodową, bo myślę, że to tak trzeba też traktować, bo pisanie jajek, Ozdabianie kraszanek, to słuchajcie, to jest coś, co wyróżnia nas na tle innych narodów, co rzeczywiście jest bardzo takim silnym znakiem dla Polski i myślę, że powinniśmy być po pierwsze z tego dumni, a po drugie rzeczywiście wprowadzać tego typu ozdoby do naszych współczesnych wnętrz, bo one są po prostu piękne. Zresztą na pewno to widzicie w tej chwili. W Domu Sztuki Ludowej znajdziecie również przepiękne pająki. Pająki, które też już nie jeden raz tu się pojawiły na tym kanale i o których mówię od wielu, wielu lat, gdzie tylko mogę, wspominam o nich, bo to też jest część naszej kultury. Pająki, które jak chyba żadna inna ozdoba noszą tyle radości i koloru do wnętrz i też je bardzo lubię stosować właśnie w tym okresie świątecznym, ale one mogą być też jednobarwne, monochromatyczne i wtedy są taką spokojniejszą ozdobą. Jajko jako taki główny świąt Bożego Narodzenia nie musi być tylko i wyłącznie pisanką, kraszanką, taką ozdobą, tak jak tutaj do powieszenia. Może być również eksponowane na przykład w postaci pierniczka, tak jak tutaj to widzicie. Zresztą inne też symbole świąt w postaci, nie wiem, na przykład zajączków też mogą być w postaci pierników. Bardzo jestem ciekawa, w jakiej postaci jajka pojawiają się u Was w domach. Napiszcie koniecznie, jakie wykorzystujecie, czy również korzystacie z tych dawnych metod zdobienia z wykorzystaniem wosku płynnego. Bardzo jestem ciekawa, jak to jest u Was, jak to jest w różnych regionach, bo my przecież mieszkamy w bardzo różnych miejscach w Polsce. Czekam na te Wasze opowieści z utęsknieniem, jak zwykle. Przechodzimy do drugiej grupy ozdób, moich ukochanych, wiecie o tym, bo też nie w tym roku tylko o tym mówię, ale tak naprawdę od wielu, wielu lat, czyli przechodzimy do natury, do ozdób z wykorzystaniem natury. I w przypadku świąt wielkanocnych to jest, słuchajcie, chyba najbardziej prosta ozdoba, jaką tylko można zrobić. No bo co, wystarczy kilka gałązek bukszpanowych. Pokażę Wam teraz, podniosę wianek. Chciałabym powiedzieć, że go sama zrobiłam, ale to nieprawda. Kupiłam ten wianek, nie miałam czasu w tym roku, żeby samej pobawić się w dekorację, ale ten też jest, uważam, przepiękny i chcę Wam go pokazać. Wianuszek, który ma w sobie proste trzy składniki. Bukszpan, uschnięte kwiatuszki i oczywiście koćki. Koćki, baśki. Napiszcie, jak u Was się mówi właśnie na te gałązeczki z kiciuśkami. Ja je bardzo często eksponuję właśnie nie tylko w okresie świątecznym, ale w ogóle wiosną. I to jest właśnie taki drugi motyw dekoracyjny, który u nas się bardzo często oprócz bukszpanu pojawia. No a trzecim są oczywiście kwiaty. Kwiaty cięte, tak jak tu widzicie, narcyzki, tulipany, no wszystkie kwiatki takie, które się bardzo mocno kojarzą z wiosną, również brateczki moje ukochane. Nie mogłoby zabraknąć bratków, bo tak jak one już są w tej chwili na rabatach naszych, tak również je wprowadzam do wnętrz, chociaż w postaci malutkiego akcentu, czy właśnie ozdobienia potraw. Tego typu ozdoby, czyli patyki, z których oczywiście puszczą się za chwileczkę zieloniutkie listki, bukszpan, koćki, to są takie łatwe narzędzia, gdzie dosłownie w kilka sekund możemy coś pięknego, dużego zrobić. Zobaczcie, za mną jest bukiet, tak to nazywam, bukiet wiosenny, na którym sobie Taka choinka <laughs> wielkanocna, na której sobie eksponuję nasze jajeczka. Zrobiłam to dosłownie w minutę, dwie, po prostu włożyłam do wody wszystkie te elementy. Tak samo jak możemy gałązki bukszpanowe podwiesić gdzieś, czyli albo nad stołem sobie robimy jakąś fajną aranżację, albo tak jak u mnie, ja sobie udekorowałam nasz zielnik, w którym latem suszę zioła. Wszystko to zależy tylko i wyłącznie od naszej wyobraźni. Uwielbiam tą drugą grupę dekoracyjną, czyli pochodzącą z natury. Wiecie, że ją co roku wprowadzam do naszych wnętrz i będę Was na pewno co roku też namawiała do tego samego. Kolejna grupa dekoracji to będą figurki. Figurki, tak w cudzysłowie to nazwijmy, czyli wszelkiego rodzaju symbole tych świąt, takie jak zajączki, kurczaczki, baranek oczywiście, właściwie powinnam jako pierwszy wymienić właśnie postać baranka. Wszystkie figurki, które możemy gdzieś sobie ustawić w centralnych miejscach w domu. Ja jestem zwolennikiem tego typu dekorowania, czyli jedna rzecz, jedna dekoracja, ale na przykład duża, która robi wrażenie, która będzie przyciągała wzrok. I tak jak widzicie, u nas w domu to jest taka elegancka forma, gdzie na czubku kuli jest sobie króliczek. Tu za mną jest większy koleżka, nawiązujący kolorystycznie do różnych detali w tym pomieszczeniu. Nieważne, co wybierzecie, jaka to będzie figurka, ważne, żeby była fajnie wyeksponowana, no i żeby nie było jednak tego za dużo, bo co za dużo, wiemy wszyscy, to niezdrowo. I przechodzimy płynnie do ostatniej grupy dekoracji, do grupy związanej ze smakami, bo ja uważam, że również potrawy, które znajdują się na stole wielkanocnym i w ogóle w tych okolicznościach wielkanocnych, że tak to nazwę, same w sobie są dekoracją, co udowadniałam Wam już w zeszłym roku. Teraz widzicie zresztą te rzeczy, które robiliśmy w zeszłym roku. Spójrzcie, jak tu kolor gra główne skrzypce. Kolor w postaci natury, kwiatuszków, dodatków. Również jajka, które serwujemy w tym okresie, mogą ten kolor mieć w postaci naturalnego barwienia. Ale również takie potrawy jak baba wielkanocna, jak przecież mazurki, z których my słyniemy, one też mogą być dekoracją, też mogą wprowadzać kolor na stół, wszelkiego rodzaju sosy do jajek, pasty. No słuchajcie, znowu ogranicza nas tylko i wyłącznie wyobraźnia i również wyobraźnia dotycząca samego sposobu serwowania tych potraw, bo wydaje mi się, że tu też jest ogromne pole do działania. Trudno się, słuchajcie, dziwić, że ja tak kocham te święta, że je uwielbiam, że czuję w tym okresie właśnie świąt wielkanocnych ogrom, po prostu napływ dobrej energii i chce mi się wszystkiego, chce mi się dekorować dom, chce mi się wprowadzać naturę do domu, cieszę się jak dziecko z tych wszystkich dekoracji i myślę, że też ta moja dobra energia udziela się otoczeniu, że sam dom również inaczej wtedy, tak jak mówiłam na początku, wygląda, ma inną energię. Ciekawa jestem, czy Wy czujecie też to samo, czy też odczuwacie w te wielkanocne święta taką fajną magię w powietrzu i właśnie dobry nastrój. Wielkanoc w mojej ocenie to czas nadziei, czas wypatrywania czegoś dobrego, czas zwycięstwa dobra i myślę również, że to jest taki dobry czas na to, żeby przystanąć, przemyśleć sobie sporo rzeczy, Poświęcić sobie czas na takie właśnie zastanowienie się nad własną drogą, na poszukanie w sobie tej mocy, którą każdy z nas ma, po to, żeby nam się lepiej żyło. Dekorujmy te nasze domy, cieszmy się z tego, szukajmy wokół siebie dobra, dobrych ludzi, radości, energii. Z tym Was chciałabym dzisiaj zostawić. Bardzo dziękując za ten wspólnie spędzony czas. Jak widzicie, ja już mam palemkę przygotowaną na za tydzień, a tu w tej chwili wjeżdża Wam przepis na zakwas do żuru, który będziemy robili za tydzień, bo obiecałam Wam to. Także do zobaczenia za tydzień.